Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku nauczymy się całkować przez części. Zapraszam! Całkowanie przez części wykorzystujemy głównie do przykładów, które wyglądają jak proste iloczyny. Jednym z takich możliwości jest na przykład 2x plus 3 razy cosinus x. Całkę oczywiście kończymy dx-em. I teraz jedną z tych funkcji podpisujemy sobie jako u, z niej będziemy liczyć pochodną, czyli pochodna z 2x plus 3 to oczywiście sama dwójka. Drugą z kolei z tych funkcji podpisujemy jako v' i z niej liczymy całkę. Całka z kosinusa to jest sinus, jest to wzór elementarny. I teraz będziemy poruszać się według schematu, że u razy v, czy te dwie funkcje, które macie tutaj po skosie, mnożymy ze sobą i piszemy bez całki, minus ze wzoru całka u' razy v dx, jak w każdej całce. Ok, czyli jeszcze raz powtórzmy, jedną z tych funkcji przyjmuję jako u, w naszym przypadku jest to 2x plus 3, drugą jako v', jest to cosinus, z u liczę pochodną, z v' liczę całkę i następnie mnożę te funkcje, które mamy tutaj po skosie, czyli u razy v minus całka u' razy v. Ok, czyli nie skos minus skos, tylko skos minus te dwie, które mamy na dole. No to podstawiamy, czyli mamy 2x plus 3 razy sinus. Ta część można powiedzieć, że jest troszeczkę mniej dla nas istotna, ze względu na to, że będziemy ją po prostu przepisywać. Tego już nie całkujemy. Najważniejsze jest dla nas to, żeby ta funkcja podcałkowa, która no to tutaj powstanie, była możliwie jak najprostsza. No jest to 2 sinus x, więc tutaj nie będzie żadnego problemu. W takim razie ten początek możemy sobie po prostu przekopiować i całka sinusa to jest minus cosinus, czyli najlepiej zmienić znak bezpośrednio przed dwójką. Na końcu rzecz jasna symboliczne c. I mamy już pierwszy przykład zrobiony. Przyjrzyjmy się kolejnemu. Też będzie to w miarę prosty iloczyn. Niech to będzie x plus na przykład, nie wiem, 30 razy e do x. I ponownie system taki sam, czyli jedną z funkcji przyjmuję jako u, drugą jako v'. Pochodna z x plus 30 to jest oczywiście jedynka, bo z 30 jest to 0. Całka z e do x to dalej e do x, to jest jedyna funkcja, która i po wyliczeniu pochodnej, i po wyliczeniu całki się nam nie zmieni. No okej, no i poruszamy się według tego schematu dalej, czyli mamy x plus 30, czyli naszą funkcję u, mnożymy razy v.
Minus ze wzoru, a napiszmy tą jedynkę, żeby było dla Was jasne. Pod całką umieszczamy ten iloczyn tych funkcji, które mamy na dole. No i znowu przepisujemy sobie tą pierwszą część i całka z e do x to dalej jest oczywiście e do x i jest ok, mamy już całkę. Czasami jest tak, że musimy sobie dwukrotnie scałkować przez części. Weźmy przykład x kwadrat razy sinus x. Umieśćmy to w całce. To w tym momencie, jeśli sobie zrobimy, przyjmiemy u jako x kwadrat, v' jako sinus, to pochodna z u jest to 2x, całka sinusa to minus cosinus. Rozpiszemy sobie znowu według tego schematu, czyli mamy u razy v, minus ze wzoru, tu też jest minus, czyli najwygodniej jest to od razu postawić plus 2x cosinus x. Już widzimy, że idziemy w dobrym kierunku, czyli obniżyliśmy sobie potęgę o 1 na dół, czyli raz jeszcze musimy tutaj sobie scałkować przez części, czyli przyjmuję sobie jedną z tych funkcji jako u, drugą jako v'. Pochodna z u to jest 2, całka z kosinusa to jest sinus. No i lecimy dalej, czyli początek zostaje. Potem mamy to razy to bez całki, czyli 2x sinus i minus całka 2 sinus x dx. No i całka już, jak widać, jest bardzo, bardzo prosta. Jest to całka elementarna, prosto ze wzoru, czyli to nam się nie zmienia. Całka sinusa jest to minus cosinus, czyli tutaj robimy plus 2 cosinus x. No i na końcu symboliczna stała c. Możecie się pewnie domyślać, że jeśli to byłaby trzecia potęga, to byśmy musieli trzykrotnie całkować przez części. Wspominałem o tym, że najczęściej całkowanie przez części są to dość proste iloczyny. Ale nie zawsze, bo może się okazać, że w całce występuje tylko i wyłącznie logarytm naturalny, a także tą całkę robimy metodą przez części. Dlaczego? Dlatego, że zawsze możemy sobie domnożyć do tego logarytmu jedynkę. I dalej poruszamy się według tego schematu, że iloczyn tych dwóch funkcji, które mamy u góry, będzie właśnie tutaj pod całką. Pochodna z logarytmu to jest 1 przez x, całka z jedynki to jest x, no i jedziemy według naszego schematu, czyli u razy v minus całka, to co mamy na dole, czyli u' razy v, kończymy dx-em. Jak widać, nam się to pięknie skraca do jedynki, a całka z jedynki to jest po prostu x.
I na końcu symboliczne c i całkowanie przez części zakończyliśmy. Wielu z Was może mieć na początku dylemat, co podstawić. Jak na przykład skąd wiedziałem, że u będzie jako x kwadrat, a v' na przykład jako sinus. A tutaj na przykład jako u dobrałem logarytm, a v' jako 1. Macie 50% szansy, więc zawsze można po prostu metodą prób i błędów sobie tutaj spróbować i drogą eliminacji dojść do tego, jeśli wiecie, że ten przykład albo domyślacie się, ma być zrobiony przez części. Na przykład też można pomyśleć w ten sposób, co będzie wskazywało na to, że zrobiliśmy te całkowanie odwrotnie. Pokażmy sobie na przykład przykład x cosinus x. Jako celowo tutaj zrobię źle, bo wiadomo, że mnożenie jest przemienne, czyli nie ma na pewno takiej zasady, że ta funkcja, która jest po lewej, idzie tutaj też po lewej. Czyli wpisuję sobie, że celowo, tak jak mówię, robię źle, podpiszę odwrotnie niż być powinno. I całka w tym momencie z x to jest x kwadrat przez 2, pochodna z kosinusa to jest minus sinus. I zauważmy, co tutaj się stanie. Mnożymy sobie na skos, czyli mamy cosinus x razy x kwadrat przez 2, minus, tu też jest minus, czyli mogę zrobić plus i mamy pod całką sinus x razy x kwadrat przez 2. Jak widzimy, ta całka zamiast uprościć, jeszcze bardziej ją utrudniliśmy. Zamiast ją uprościć, jest wyższy stopień przy x, czyli jeśli napotkacie na coś takiego, to znaczy, że albo przykład jest do zrobienia inną metodą niż przez części, albo po prostu odwrotnie podpisaliście te funkcje. Bardzo często jest tak, że wyrażenia z x wielomiany wędrują po stronie u ze względu na to, że u', czyli liczenie pochodnych, obniża rząd o 1 na dół. Stąd dla nas, tak jak wspominałem, najistotniejsze jest to, co jest na dole, czyli w tym momencie ta potencjalna całka z reguły jest prostsza. Chyba że napotkacie na system taki, gdzie na przykład nie jesteście w stanie w sposób elementarny policzyć całki z logarytmu. Bo wiadomo, że umieszczenie logarytmu w tym miejscu raczej mijałoby się po prostu z celem, no bo po prostu mamy tą całkę z logarytmu obliczyć. No to co, tyle na dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam tą metodę całkowania. Trzymajcie się. Cześć!